No hello, tutaj Purpose, witam was po bardzo długiej przerwie w Gloria Victis, grze polskiego, polskiej produkcji, polskiego studia. Słuchajcie, to co widzieliście przed chwilą, były fragmenty trailera z nowych animacji, które zostaną niedługo do Gloria Victis wprowadzone i te animacje stworzył człowiek, który pracował nad animacjami w Wiedźminie Trójce, także tutaj nie ma lipy. A w odcinku dzisiaj zobaczycie, co jest nowego, co się pozmieniało, jak gra ewoluuje, także serdecznie zapraszam do oglądania. No i jesteśmy już w Gloria Victis i tak jak mówiłem, są ze mną Lerso i Bartold.
Witam.
Cześć.
No i troszeczkę tutaj opowiedzą, co się pozmieniało, co jest, co jest fajnego, co jest może jeszcze niefajnego. Nie wiem, jest coś niefajnego w ogóle? <laughs> Słuchajcie, no przede wszystkim jest na Steama. Wreszcie gra jest na Steama, na Steama, na Steama i można ją ściągnąć i nie ma najmniejszych problemów. Każdy może ją sobie zakupić. No chyba, że, no chyba, że wygra w dzisiejszym konkursie, ponieważ każdy, kto ma ochotę wygrać jeden z dziesięciu kluczy, który dostaliśmy właśnie tutaj od twórców Gloria Victis, e, musi napisać w komentarzu: chciałbym Gloria Victis. To tyle. I, i, i wylosujemy dziesięć osób, które będą szczęśliwcami i grę dostaną, a reszta może sobie zakupić na Steamie. Co tam ciekawego się zmieniło, co nam opowiecie, co nam pokażecie tutaj?
E, Co się u nas pozmieniało? E, Oj, dużo. Przede wszystkim pracujemy teraz nad tym, żeby wymienić animację walki na animację w całości na mocapach, na technologię motion capture.
Mhm. O, proszę.
Animację tę tworzy Jakub Kisiel, Kubolt, czyli człowiek, który animował między innymi Geralta w Wiedźminie Trójce.
To, co widzieliście na początku filmu, ten taki krótki trailerek.
Dokładnie. Co ponadto? Ponadto świat znacznie bardziej, bardziej się ożywił w ciągu ostatnich paru miesięcy za sprawą przede wszystkim eventów, które no, znajdują się teraz praktycznie wszędzie i pozwalają rozwijać postać niemal cały czas, praktycznie bez grindu, bez farmienia na mobach, co też wiele osób w wielu M M O drażni.
Mhm.
Tutaj czegoś takiego nie ma, tutaj mogę spotkać dowolną osobę w dowolnym regionie, jeśli trafię na przedział plus minus trzydziestu czterdziestu poziomów, to będziemy mieli wspólny event.
Mhm.
Event przykładowo dziki atakują drwali w lesie, czy yy, bandyci napadli na wioskę, musimy ich przegonić, jeśli nie, to ta wioska zostanie wymordowana doszczętnie i bandyci pójdą dalej.
No i super. Eee, ja, ja poszedłem sobie w ogóle poszukać tak przez miasto sobie połazić. Nie wiem, gdzie wy tam, czy to wy tam zostaliście, czy, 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 czy gdzieś indziej jesteście.
Yy, ale, ale ja sobie wy, wy, wyszedłem tutaj bo, po, po wiosce połazić, no, po podziwiać widoczki.
Okej, poszedłeś w dół, czy...
W dół, w dół, a, a, a można w górę?
W dół, to super. To już, już do ciebie idę. Kieruj się na bramę.
No jestem przy bramie już. Pomóż chłopom w polu. Rolnicy pracują, przecież w ogóle jest sto procent po polsku, no bo to sto procent polska produkcja, więc no ciężko, żeby nie była po polsku, nie? Mm,
Mm. Aha, to nie w to w dół poszedłeś, dobra.
Tak, w drugą.
no, no, o, widzę, że ktoś tam biegnie, dobra, a to mam, mam się zawrócić? Ale mam spadki F P S-ów od czasu do czasu.
Yy...
Takie sekundowe.
Okej, byliśmy pewni, że poszedłeś dokładnie w drugą stronę.
Aha.
Yy, jest platforma prowadząca prosto ze spawnu na dół.
Aha, dobra, no to idę tam. To ja tam idę, bo nawet nie wiedziałem, że tam jest taka platforma.
Dobra, to spotkamy się po drodze. Już widzę, że na pamięć szedłeś.
Do... No, no gdzieś tak, tak wiesz, no, no, no już, już tu graliśmy, więc... Kurczę, ale to, czy to jest y, mm, jakiś ten, bo dokładnie w tym samym miejscu za każdym razem mam spadek F P S-ów. Tutaj na schodach, na tych, y, na tych, tych. Możliwe, że gdzieś tam jeszcze...
W tym miejscu, wiesz co?
O, tutaj, no.
Mm, dobra, możliwe, że faktycznie będzie spadek, dlatego że w tym miejscu dużo wyświetlamy, ale okej, dzięki, że mówisz, to na tym będziemy pracować, żeby trochę to poprawić.
Mhm, jasne. O, jest...
Natomiast jak spojrzysz, masz dokładnie na wprost bramę, która prowadzi ku przygodom.
Aha, ta brama. Ojej. Jeszcze ja, ja chyba będę musiał zmienić, zmniejszyć troszeczkę grafika, bo mi nie wyrabia normalnie. No to jest Unity silnik jednak, czyli no nie, nie tam pierwszy lepszy. E, więc no trochę też wymagania ma, nie? Ale jak na niskich wymaganiach to pójdzie chyba i na słabszym sprzęcie, co? Jak, jak się na...
No i ja akurat,
Pięcio-sześcioletnim w tym laptopy.
No.
Zresztą,
ja akurat gram właśnie na takim starszym sprzęcie i śmiało to sobie chodzi fajnie.
A może powiedzcie tym, którzy jeszcze nie wiedzą, czym w ogóle się w firmie zajmujecie, no bo jesteście twórcami gry, ja o tym w sumie nie wspomniałem, a, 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 a może opowiedzcie, czym się zajmujecie. No Bartold, to już zna, znają cię tutaj yy, widzowie z poprzednich odcinków. Yy, zajmuj...
no w telegraficznym skrócie zajmuję się projektowaniem różnych rzeczy do Gloria Victis, e, takich jak fabuła, questy, mechanika rozrywki, czy system walki, czy też crafting.
I ogólnie pojętym P R-em, dobrze, dobrze wiem? Tak, dobrze?
Również, również. Człowiek orkiestry El Mariachi. Natomiast Przemek jest programistą, niech opowie w skrócie, czym się na ogół zajmuje.
Tak, no jestem programistą, w skrócie takim szybkim, zajmuję się aktualnie tak jak teraz jest, jesteśmy w evencie, czyli jestem twórcą tutaj tego systemu eventów, współtwórcą dokładnie, bo to też jeden inny programista też tworzył.
Kurczę, ja muszę tutaj troszeczkę zmienić grafikę, zmniejszyć, bo mnie normalnie nie, normalnie mnie nie wyrabia. Ja sobie, wiecie, na kozaku mówię, mam takiego super kompa, to se wezmę, yy, se, se przypinkole na bogatości, nie? Wszystko na maksa, a tutaj e, e, nie ma, że tak letko. Ja też ich mogę zaatakować, czy dostanę w, w no, hmm.
E, możesz jak najbardziej.
I nie, nie dostanę w tyłek? Nie, nie. Złodziej poziom drugi. Zostaję zaproszony do drużyny. Dobra, Z. Dobrze pamiętam? Z. Ha, pamiętam.
Z. Masz nawet podpowiedź na ekranie.
Tak, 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 już, już wcześniej ten. A, i tarcza jest pod prawym przyciskiem. Dobra, to jest, to też jest bardzo fajne w ogóle. Że jest, yy, że jest blok. Dobra, to co robimy, co jest nowego, pokazujcie.
Tutaj mamy całą nową osadę tak naprawdę.
Mhm. Kiedyś się chyba nawet nie dało tą stroną wyjść, dobrze pamiętam?
Trzeba tej osadzie pomóc. E, tak.
No widzisz.
To jest taka nowość. W ramach otwierania świata otworzyliśmy dodatkowe wyjście z osady.
Mhm. A jak tam z tymi podróżami? Bo y, coś rozmawialiśmy o, o wielkości e, tego e, świata, że miał być wielkości czego? E, Europy, e, e, Górnej Europy, tak? Dobrze pamiętam?
Generalnie chcielibyśmy odwzorować w sensownej skali, w sensownej jednocześnie, żeby to było duże, imponujące, ale też grywalne.
Mhm.
Średniowieczną Europę z uwzględnieniem Półwyspu Skandynawskiego, jako że mamy nację wzorowaną na Wikingach, na Nordach,
Mhm. Mhm. Mhm.
jak i również Europę kontynentalną z podziałem na zachodnią i wschodnią, żeby też zmieścić wschodnie i zachodnie nacje, które się znacznie od siebie różniły, i część Półwyspu, e, przepraszam, Półwyspu, e, Bliskiego Wschodu.
Mhm. No i spoko. To, to, to.
Okej, i tutaj taka ciekawostka. E, pokonaliśmy złodziei, daliśmy im łupnia i teraz musi pozyskać dobra, które zrabowali.
Mhm. To jak to zrobić? Co mam kliknąć? Bo ja bym, ja bym kliknął E na tym.
Tutaj widzimy skrzynki. Zbieramy skrzynki i,
No i działa.
Tak.
i działa.
Musimy posprzątać wszystkie skrzyneczki.
No i, no i bardzo ładnie. Dostałem jakąś w ogóle nagrodę za to, że pokonaliśmy tych złodziei. I dostałem jakiś fajny toporek. Oj, zaatakowali mnie. O to skurczybyki, ale ich was, ale was teraz gniotę tutaj. No chodź, no chodź, no chodź, jeden z drugim. Ja, ja nie dam rady? No pewnie, że dam radę. Ale nie jest lekko. To nie jest tak, że wychodzicie i od razu tutaj wam świecą, wiecie, miecze i tak dalej, i tak dalej. Tutaj jest bardziej w realizm to wszystko yy, wpakowane, nie?
Tak jakby to określić, na starcie gry jesteś kimś w rodzaju poborowego, któremu, któremu dano do ręki prostą tarczę, topór i idziesz się szkolić.
No dokładnie.
Zresztą to jest dobre porównanie, bo postać na setnym poziomie maksymalnym różni się od postaci początkowej właśnie tym.
Mhm.
Żołnierz poborowy, a żołnierz doświadczony.
O proszę.
To, co decyduje, to jest umiejętność, którą ty posiadasz jako gracz. Umiejętność dobrania ekwipunku, żeby nie pójść z nożem na faceta, który ma na sobie ciężką zbroję płytową.
No to ekstra. Ja bym nie dał rady nożem na faceta, który ma ciężką zbroję płytową.
Że
Ja bym nie dał rady.
możemy za chwilę spróbować.
<laughs> Ja nie dam rady. Wyzwanie dla was. To jest wyzwanie od, od, od twórców Gloria Victis. Musicie faceta w zbroi płytowej pokonać nożem. <laughs> Oczywiście sobie żartuję. Eee, czekaj, ja wolę jednak mieczami walczyć. Zawsze wolałem mieczami walczyć. Zresztą ten miecz... A nie, to jest w ogóle, to jest berdysz. No to, no dobra, bo ten berdysz jest całkiem spoko, a ja i tak nie blokuję na razie, więc będę walił berdyszem. Aha, czekajcie. Do you want to join yy, To World Event. Czy chcemy iść na World Event?
To jest taka nowość, tylko opowiem pokrótce.
Mhm.
E, event, World Eventy, to, to przy czym właśnie pracuje Przemek na co dzień, e, pozwalają graczom brać udział w dużych wydarzeniach w świecie gry. E, przykładowo jedna nacja, Midlandczycy, musi zaatakować i za, zabić e, dowódcę oddziału, który broni posterunku na, na wodospadzie.
Mhm.
Druga nacja, Ismirowie, ta, którą aktualnie reprezentujemy, musi tego dowódcę obronić, więc dwa sprzeczne cele. Wychodzą z tego ciekawe rzeczy, natomiast zawsze się tam zbiera spora chmara ludzi.
Mhm. No to kurde, no to trzeba to zobaczyć, nie?
Takich eventów jest coraz więcej i tak naprawdę zawsze jest co robić.
Dobra, no to idziemy na ten event?
No, możemy.
No to lecimy.
Po drodze pozwiedzamy trochę świata.
Dobra, to, czyli mam kliknąć, że, że chcę joinąć, tak?
Tak, i od razu dodało nas do drużyny yy, ludzi w evencie.
Członek, członek drużyny stracił przytomność. Dobra, to tutaj zrobimy cięcie może i, i, i widzimy się już y, na miejscu. I lecimy, bo do, do, dobiegamy właśnie do eventu, tutaj jest kawał drogi, trzeba przejść, żeby, żeby dojść, no bo wiecie, no wszystko jest realistycznie, więc i to musi być realistyczne. E, I generalnie właśnie dotarliśmy do... Ty, ale to są chyba przeciwnicy, to są Midlandczycy, prawda? Dobrze ja widzę?
Ech.
Nie.
Tam w środku będą Midlandczycy, natomiast
Nie, no nie, bo dobra, póki ma nick nad głową, to nie jest przeciwnik. Tak. Do...
yy, jeśli ma niebieski nick, to nie jest przeciwnik. Jak miał czerwony, wtedy należy uciekać.
O, rzecz w dzwoneczek. Co tu się dzieje? Do kogo ja mam naparzać w ogóle? Ja nie wiem, do kogo ja mam bić.
Na środku.
Dobra, ja, to ja walę z łuku.
Na środku, na środku.
A, biegną na mnie. Dobra, jednak biorę... E... Dobra, biorę łuk. Ja będę sobie naparzał z boczku do nich. Ale mi przydzwonił w twarz! O! czterdzieści dziewięć życia! Spierniczaj, Purpos.
Gdzie ty jesteś?
No, zszedłem, zszedłem z, na, na, ze schodów.
Na schodach, na schodach.
Dobra. Okej.
Uciekłem trochę, bo musiałem, że tak powiem, odzyskać kapkę życia. Zobaczcie, to jest właśnie event. Y, troszeczkę rzeźnia, że tak powiem. No ale no co, no ma być realistycznie, tak?
Cieszmy się, że nie ma teraz drugiej nacji.
Tak? Aha! To my walimy tylko i wyłącznie do N P C-ów w tym momencie?
Teraz tak.
A, to spoko! <laughs> Bo jest... A!
Udało nam się przyjść, kiedy już nasi zrobili lekki porządek z Midlandczykami. Aż mam wrażenie, że nie na długo.
No to, no to, to, to tylko teraz na nich czekać. Dobra, ja się pakuję znowu, albo nie, ja będę po prostu stał z boku, ja nie jestem taki skillowy gracz i będę po prostu naparzał do nich e, no z łuku.
Ładuj z łuku.
Tylko że jak na razie to naparzam do...
Możesz pójść też z drugiej strony.
Właśnie, przebiję się tam.
To chodź.
A, czekaj, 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 próbuję się przebić przez was. A tu jest blok. Blokada nie do przejścia jest.
A, a, dobra, jest, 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 jest.
Jest.
Prawie przyszedłem, przyszedłem. Jest, mogę stać na górze. Dobra.
Hmm. Właściwie chciałem, żebyśmy obeszli most od drugiej strony, ale dobra.
No, no udało mi się już ten, tylko ja nie, ja, ja ich nie widzę. Do kogo ja mam naparzać?
<laughs> No,
<laughs> Ale tu jest...
Rycerza.
tłumy są.
Dobra. Także gra, graczy tu nie brakuje, gdyby ktoś miał ochotę e, e, pograć, to, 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 to jak widzicie, no... Kurna, to kogo tu naparzać? O, to już trzeba mieć skilla.
Tylko wspomnę, że ten, ten event odbywa się dwa razy dziennie i takie tłumy są zawsze. Czasem jest więcej.
Ja, ja, tylko, ja mam tylko jeden problem. Nie rozróżniam na razie, kto jest kto. Bo, aha, dobra, po tarczach widzę. Okej. Chociaż nie, to, to też są moi. Ale jaja. No to trzeba skilla nabrać, żeby, żeby coś znaczyć. No nie może być za łatwo, bo jak jest za łatwo, to się szybko nudzi. Ale rzeźnia. A gdzie Midlandczycy?
Mam wrażenie, że czają się już na kolejny event.
Aha. Dobra. Oj, oj, oj. Czekaj, bo y, gdzie, gdzie tu jest kto? Tu jest. O.
Wiesz co? Patrz po tunikach na kolczugach. Jeśli to, to jest tunika w biało-fioletowe kraty, to to będzie Midlandczyk.
Dobra.
Na ogół.
Dobra. Okej.
Niestety nie zawsze to działa, dlatego że w Gloria Victis można grabić przeciwników i, i Smirom też się zdarza czasami e, nosić sprzęt po wrogu.
No kurde. A tam.
No ja właśnie jednego takiego widzę.
Ale jazda.
I prawie go zaatakowałem, a to by się skończyło trochę źle, bo...
Ludzie gadają, że tak jak... Dobra, to, to, to jest ten chyba, tak? Którego trzeba atakować. Ten, co tak miał napis nad głową. O, uciekł właśnie.
Mm, wspomnę tylko, że atakowanie swoich e, sojuszników Gloria Victis może być złym pomysłem. Możemy zostać wygnani z własnej nacji. Co się wiąże z tym, że dopóki nie odrobimy swoich win, nie odpokutujemy, e, będziemy odradzać się na wyspie karnej, gdzie nie ma praktycznie nic oprócz e, dzikich zwierząt.
No tylko... Wszystko ładnie, pięknie, tylko e, trzeba najpierw wiedzieć, do kogo bić. <laughs>
Okej. No dobra, mamy tutaj dwa... Nie wierzę, szesnaście sekund przed końcem.
Co szesnaście trzy?
Calculated.
Aha, no to, o, ale, ale, ale z...
Zostało szesnaście sekund i go ubili. Nie wierzę.
Ko, ko, którą mam brać? Materiały rzemieślnicze, receptury ogólne, receptury pancerzy? Co, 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 co mam brać?
Możesz wybrać nawet broń.
Broń biorę. Get rewards. Dobra. I zobaczymy, co to za broń będzie. Otwórz. O, jakiś mieczyk. Paradawny długi miecz. sto pięćdziesiąt pięć obrażeń. Dwuręczny.
A to ci się trafiło.
A co ja miałem? Ile? sto dwadzieścia osiem, no to wymieniam.
Tak nawet sam, sam fakt, że dostałeś ten miecz konkretnie, on... No, jest to dość rzadka broń.
O, proszę.
Nie ukrywam. Ciężko ją zdobyć.
No widzisz? No dobra, słuchajcie, yy, tak więc, yy, tak jak mówię, napiszcie w komentarzu, chciałbym do Gloria Victis, to dziesięć osób wylosujemy, które będą tutaj już grały niedługo za darmo, będziecie mogli chodzić na takie eventy. Mapa jest po prostu przeogromna, wy sobie nawet nie wyobrażacie, ile to jest zwiedzania, ile w-, naprawdę ciekawych miejsc, ludzi i tak dalej, i tak dalej. No a tych, którym się nie uda, zapraszam serdecznie na, e, Steama po zakup swojej kopii. I, i, i żeby była jasność, nie ma napisu program sponsorowany, ja po prostu naprawdę tą grę lubię. Dzięki serdeczne za oglądanie, komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie, pamiętajcie, że chodzi tylko i wyłącznie o dobrą zabawę i do następnego odcinka, trzymajcie się, pa pa!